Halo, dzień dobry, Scrap Mechanic Survival, odcinek... Tak. Ze mną jest AMega, ja jestem kefmif i dzisiaj będziemy kontynuować pewnie budowę tych dzyndzli, co zaczęliśmy robić w poprzednich kilku filmach. Przez
Tak, dzień dobry. Naprawdę nie pamiętasz, który jest odcinek?
Nie, nie patrzyłem, wiesz, chyba 48?
Nie sobie, że 48?
Chyba 48.
Chyba tak, ale nie jestem pewien.
Parę dni minęło, nie pamiętam już.
Nie pamiętam tego. Dobra. Trochę przesunę to na bardziej na bok.
To ty robisz to, tak?
No ja dalej kontynuuję ciężarówkę budowę, no a co?
Okej. A w ogóle ty, patrz, wiesz może skąd mamy o takie klocki?
Takie klocki, a to nie było tam przy tym takim dużym budynku, takim magazynie? Czy jak to się nazywa?
A, tak, z tego była zrobiona budka taka, no. Dobra, już pamiętam.
A tu ładne jest bardzo.
No.
Co ty robisz?
Załatałem podłogę, żeby nie przeszkadzało.
Ty się ciesz, że nie ma tutaj animacji z pojedynczymi nogami, no bo by wpadały.
A są gry, gdzie tak jest?
No oczywiście.
Daj przykład. A, ten, dobra, już pamiętam. Jak to się... Takie te nowe, co teraz wyszło.
Nie wiem, wiele gier ma proceduralne animacje.
No wiem, że GTA 5 ma, GTA 4 ma, ale takie te nowe, co tam się ludzik się wywala, jak biegniesz, tak.
A, to symulator listonosza, kuriera, tak?
Tak, to jak to się nazywało?
A nie pamiętam. Jak chcesz jakiś pojazd zrobić, to tutaj jest w wywodzie na pewno papier toaletowy, to może ci się przyda. Tutaj są 4 śruby, to będzie mi potrzebne.
Na co mi papier toaletowy przy budowie pojazdu?
No, czasem się przydaje na jakieś ości czy coś.
A, zamiast rurek.
No.
Jeszcze wydłużę o taki jeden segment. Zresztą...
Masz jakieś jak to się nazywa? Ciekawsze śruby?
A, w sensie, które? O ty, takie te? Takie te z wystającym?
No, chyba tak, jedna ze stojącym by była lepsza.
To nie, tak, w sensie o, takie były tam, leżały przy tym. Przy...
No właśnie ja je przyniosłem, ale jest jedna płaska.
To jakby takich śrub tam trochę było przy tym, przy tych budkach, co tam rozbierałem, ale to nie będę teraz jechał do nich. Jak skończę, to pojadę, bo i tak potrzebuję jeszcze do dachu zabrać.
Okej, to przywieź tylko jedno. A jak szybko tego nie zrobisz, to będę musiał niestety ja jechać.
Nie, to słuchaj, jeszcze troszkę tutaj tylko pobuduję. Tu mogę chyba z blachy falistej dalej zrobić.
Bo wymyśliłem pomysł, żeby koła napędowe były wypchnięte trochę w dół.
I chcę za pomocą śrub zrobić ogranicznik.
Koło napędowe byłyby wypchnięte trochę w dół. Jak to? Nie rozumiem. Co to ośrodkowa oś będzie napędzana tylko?
Tak. Bo nie stać mnie na napędzanie innych. O, telefon dzwoni, przepraszam. <laughs>
Znowu?
No zawsze dzwonią mi, kiedy coś tam robię. No takie szczęście. Dobra. Staram się, jak to zrobić, aby to było takie
O, idealnie.
fajne, ładne.
A tu nie wyszło za to idealnie. Tu coś jest, tu za długie zrobiłem. A, to wiem, jak tu zrobię. Tu zrobię o tak.
Dobra. Wezmę dwie proste rurki. Może na razie zrobię pierwszą sekcję, aby działała ładnie.
O.
Dobra.
Tu będzie takie otwarte. Za nisko.
Tam chyba roboty zaraz przyjdą.
No ale to co, interesujesz się nimi?
No, komponentki to by się przydały trochę.
To wyciągnę pistolet, gdzie on jest?
Ale to jeszcze nie teraz, wiesz? To...
A 3 minuty jeszcze, dobra. No, wejdź. Tak, ten fragment namiotu. A w ogóle wiesz, że tą blachę falistą, której ty młotkiem zniszczyć nie możesz, to roboty ją niszczą za jedno uderzenie?
Naprawdę.
Tak, grałem przedwczoraj z kolegą na survivalu na jego save'ie. To <laughs> myślałem, że to solidne jest i zrobiłem z tego płot. A to się po jednym uderzeniu zniszczyło.
No kiedyś na pewno mieliśmy z tego płot. Co tu się kurde stało? A, bo ja tego nie zespawałem. No.
A ja mam... Nie, ty masz spawarkę.
Dobra. Zapomniałem tu zespawać. Dobra.
I tu będzie takie okno wielkie. Trochę za dużo tych materiałów naprzewoziłem.
Tak?
To podłogę z nich zrobię dookoła jeszcze naszego placu. W sensie tego budynku tutaj.
Tyle to mi nie jest potrzebne. Tego, tych rurek teraz. Dobra.
Okropnie długo się craftują te malutkie takie łuki. Dobra, potrzebne będzie jeszcze do tego łożysko.
Pójdę, porobię jeszcze trochę farby, to będzie na ten. Pomaluję te ściany na jakiś kolor ładny.
Pomysł na ten pojazd jest naprawdę taki
Ty, a może ty chcesz tych...
skomplikowany.
A nie, dobra. Chciałem ci powiedzieć, że możesz zrobić ten pojazd, podłogę do tego pojazdu, czy coś z tych elementów, co teraz przewoziłem, ale z drugiej strony pomyślałem, że skoro ja je młotkiem niszczę za jedno uderzenie, to chyba lepiej nie.
Dobra. Spróbuję zrobić taką drugą belkę. Może to się opłaca, może nie. Może będę to używał? Nie wiem. Dobra. No, raczej tego już...
No, który dzisiaj mamy? 10. A to już chyba nie, bo...
Tak.
Chyba że ktoś jeszcze dzisiaj się złapie, ale chcę powiedzieć, że jest teraz za darmo na Humble Bundle, można wziąć za darmo F1 2018, takie do dzisiaj jeszcze.
Tak, jeszcze z 9 godzin zostało, czyli ile będzie, kiedy ten odcinek zostanie opublikowany?
No. Z 4 godziny jakieś zostanie wtedy.
6?
5, nie, 3, 3, 4, 5 godzin zostanie, bo teraz więcej, 6, bo teraz jest godzina 12:45. To z 6 godzin zostanie, no. Więc jak ktoś tam jeszcze się nie załapał, to polecam zajrzeć, bo jest dobra oferta. Jak coś za darmo jest, to jest dobra oferta.
Tak?
No. A ty byś nie brał za darmo?
No ja wziąłem.
No.
No a czy na pewno warto?
Ty już przyszły te, chodź.
Ja wstałem. Okej. Dawać komponent kity.
<laughs> Żadnego chyba nie ma. Może jeden jakiś. Śrubki chcesz, powiadasz, tak?
Nie, nie ma, ale to... Tak.
To czekaj, pojadę, zbiorę jeszcze ten metal tutaj postawię, żeby się robił.
Nie, no nie ma żadnych. <laughs>
No to nie fart.
Czy warto te płytki aż tak zbierać?
No tak, tak, bo ich trochę dużo trzeba na te wszystkie. Czemu się nie bierzesz?
A?
Dam to tak może bardziej na front tu. Jakoś.
Ale my mamy magazyn tych płytek taki stojący.
U!
Co się stało?
Nic, nic.
A, okej.
Tu mi się zniszczyło. Ojej. O, tutaj dam.
Nie wiem, czy to będzie działać dobrze, czy nie. Właśnie, kontroler się przyda na pewno do budowy tego. Czy gdzieś tu był jakiś? Stawiałem. A gdzie jest ten kontroler?
Chyba ja go mam. No ja go mam.
To dasz go?
Tu leży. Tutaj.
Bo będzie mi inaczej spadać, no, ośka. Dobra, sprawdźmy, jak to jakoś idzie. Tylko czy to będzie działać dobrze? Zobaczymy. Bez wytestowania się nie dowiem. Myślę, że do tego pojazdu na kontroler, tego co robię, będzie potrzebny, jak to się nazywało? Będzie potrzebny... Kurde, zapomniałem. Zapomniałem, co będzie potrzebne. Regulator obrotów kontrolera, czy...
Jest coś takiego?
No, trzeba zrobić.
Dobra, śrubki chcesz.
Tak, chociaż nie wiem, wiesz?
Ale to i tak pojadę, bo...
Ale jak będziesz tam, to zbierz.
I tak pojadę, bo muszę elementy do namiotu.
Po co ja wziąłem tyle?
Oj.
Aż tego. Ognistego. Na pewno potrzebuję odrobinę ropy. Ile tam dokładnie? 3 ropy jeszcze. O nie, zabudowałeś tylną ściankę garażu.
Ale masz, jak chcesz coś robić, to masz ten, z boku jeszcze platforma jest.
Tak, tylko ja chciałem do wody się dostać.
No to sorry. Już garaż jest prawie skończony.
No i się zdziwiłem, że tam jest ścianka, bo wcześniej było takie ładne... Jak to się nazywa?
No to masz okno przecież.
Tam okno jest?
No z siatki tej.
Dobra, 5 wystarczy.
A to są te takie te. Nie takie śruby, ale też je wezmę. Bo to muszą być cztery takie same, tak? Po prostu.
No taka jedna z taką górką jakby.
No, bo na razie tam takie dwie bez. Światło już mogę wyłączyć.
Płaski. W ogóle to by się przydało
O, tu chyba jakaś jest taka. Tak, mam taką.
dobudować jakieś dodatkowe nogi dla tej całej naszej platformy, bo no, ona trzyma się na dwóch nogach, które są na początku całej platformy.
To z tyłu lepiej je dać. I może jeszcze most wydłużymy, czy coś. Żeby, w sensie, żeby most głębiej był. Jakby ją całą do tyłu może przesunąć, czy coś.
Tak, tylko wtedy musi być znacznie większy ten drewniany element. Ale przydałoby się odsunąć, bo tutaj nam roboty nieraz przychodziły zbyt blisko. I to na pewno nie było przyjemne. Dobra.
O, zostały jeszcze elementy namiotów, to spoko. Tu jeszcze są te śrubki. Jeszcze potrzebowałem takiego zwykłego namiotu.
Dobra.
Ajajaj, tu już są tylko takie te pochylone.
A, na razie nie potrzebuję drugiego amortyzatora, bo robię tylko jedną część.
Dalej trzeba jechać. Ile tych wiosek było? Chyba 3. To takie wioski do zniszczenia, co? Małe.
Nie wiem, ja tylko dwie widziałem. Ale ty mówiłeś, że ostatnio jakąś następną masz.
No ja taką nierozebraną przez nas po prostu. Bo jedno to ja całkowicie młotkiem zniszczyłem, głupi byłem. Nie myślałem, że będą nam później potrzebne te materiały.
A pamiętam. Jak to niszczyłeś?
A tu się droga rozchodzi, ten. O, ty, jak tu skrzyżowanie jest. My nie byliśmy chyba tutaj.
Tam przy początku mapy?
No. Tu jest
To tam nie poszliśmy w drugą stronę.
A to my tutaj jeszcze tyle rzeczy do wyeksplorowania mamy.
No, nigdy tam nie byliśmy.
Myślę, że coś tam ta droga, co pojechaliśmy tam zawsze, to ona się tak za wcześnie skończyła. Dobra, nie będę tędy jechał. Nie będę spoilerował, to później razem się wybierzemy, tym bardziej, że tam jest taki ten duży warsztat, ten taki wielki warsztat, ten nie warsztat, tylko magazyn taki jakby, tutaj się nie tłumaczy tak bez... To nie jest taki magazyn,
<laughs> Wypowiedz się w końcu.
bo to nie warehouse po angielsku, to nie jest magazyn taki mały, to jest taki duży magazyn po prostu, jakby tak powiedzieć.
To duży magazyn. No.
No, duży magazyn, ale takiego słowa nie mamy.
No jak to nie?
Hurtownia? Nie, to źle brzmi.
No duży magazyn, no.
No.
No to wklep do roli tłumacza, to dostaniesz.
Magazyn dostanę. Ale magazyn to jest i taki mały, wiesz, pokoik. I taki magazyn, że właśnie coś takiego wielkiego, tak? Dobra, jest jeszcze taka wioska tutaj, dobrze myślałem. Jezu, my tak daleko od spawna jesteśmy, wow. Tyle przejechaliśmy w tej naszej epickiej podróży.
No, mieszkamy daleko.
Ty, rozbiorę jeszcze tą, o. Będę miał na tego.
Nie mieszkamy tak jak większość osób, które sobie myślą, że a zamieszczam sobie w tym, w warsztacie i wszystko będzie fajnie, no nic nie będzie mnie bić.
Ale tam przecież jest daleko do wody bardzo.
U nas? No, u nas trochę tak, ale u wielu osób.
No tak, tak, no.
O kurde, jaki ja...
Bo tam to masz ściany tak dookoła.
Jak ten pomysł, który mam, przejdzie, to kurde, no. Będzie to mistrzostwo świata.
Jeszcze trochę blacha falista. Mam wrażenie, że blacha falista jest taka najładniejsza z tych rzeczy do budowy podłogi. Tu już chyba rozebrana jest, tak. Tutaj zebraliśmy z tego blachę falistą na pojazd. Może się wybierzemy na taką podróż.
No najpierw chcę zrobić mój pojazd ten.
Ty to wiesz, co ja zrobię jeszcze do tego? Ja nie zrobię przyczepy do tego samochodu, przyczepy <laughs> transportowej, ciężarowej, tylko zrobię przyczepę kempingową. Co o tym sądzisz?
Ciekawe, czy mój pojazd będzie miał większą pojemność.
Na pewno będzie większą pojemność, ale to wiesz, to możemy na dwa samochody jechać. Zawsze można by jeszcze trochę skrzynek porobić, wtedy właśnie na jednym można by mieć tego refinery bota i craftbota, na drugim można by mieć te wszystkie skrzynki, tak?
No, może. Czemu ja znowu mam ten amortyzator? No? Kurde. Wchodzi mi ciągle jeden amortyzator do kieszeni.
Ale drift, drift tutaj, cyk, cyk.
Tylko że mój pojazd będzie tańszy w użyciu. Na pewno nie w budowie, bo w budowie to jest okropnie drogi.
No. Miód ci został jakiś, czy nie?
Zbieraj, zbieraj, zbieraj.
Bo potrzebuję jeszcze w takim razie dwóch kół na tą przyczepę. Bo ty koła masz tam trochę, tak? Na te duże.
Jak ja potrzebuję jeszcze 8 kół.
8? Po co 8? Ty podwójne koła robisz?
No.
To nie pojedyncze nie wystarczą z taką szerokością?
Nie wiem.
Dobra, to powinien być gdzieś miód.
Może wystarczy.
Tam jest.
Wiesz co, chyba przestał się bagować, tak jak ostatnio się bagował.
Oby ten pomysł fajnie przeszedł, bo...
Ile? Pełny ekwipunek mam. To nie potrzebuję tej jednej śruby. Jak to inventory full? 12, to są akurat na dwa koła.
Uuu.
Na jedno koło trzeba 6.
Marzenie, co to kurde tu jest. Dobra, sprawdźmy tak.
Czy kontroler jest drogi? Halo?
Kontroler?
No.
Nie, nie jest drogi.
A, bo ja tylko jednego potrzebuję jeszcze w takim razie na ten przyczepę tą.
Tylko minus taki, że trzeba go zrobić.
Szkło też chyba jest tanie.
Szkło... Nie mam pojęcia. O, gdzieś tu.
Jo, woda nie leci.
Jak to... Co? U nas?
Nie, taka rura taka tam, pamiętasz te rury takie, co na drodze były?
Tak, pamiętam.
To nie wyleciały strumienie, tylko krople tak leciały z tego, z końcówek rur. Woda im się skończyła.
Ale to będzie dziwne w ogóle. Dobra, trzeba robić łożyska.
Oj, <laughs> nie zmieściłem się. W powietrzu skręcać się nie da.
A czemu?
Nie wiem, nie da się, no, fizycznie nie da się w powietrzu skręcać.
Jakbyś chciał, to by się udało. Co ty robisz? Uważaj.
O, akurat mi się paliwo tutaj skończyło. <laughs>
Tak, uważaj. Bo jak mi w to ty no oś walniesz, to ty wiesz, jaka ona droga jest? Zbierasz miód?
Pozbierałem. Już wystarczająco mam. No, wyjedź.
A jakiś ci zostanie?
Dobra.
O.
Dehydrated.
Mam.
Łap te.
Pomidora wezmę.
A, ty teraz tutaj metal robisz. Co na koło trzeba? A, to akurat ty metal robisz, no to weź go zbierz trochę. Ja też zrobię sobie. Ile trzeba? 15 tego. 6 miodu, dobra. A łożysko się robi.
Ja tu ciągle coś craftuję, jeżeli o to ci chodzi.
Zbieraj tę rurę.
Zbieraj te drewno.
Inventory full, czekaj.
Kurde, gość.
No wziął, zabrał.
No postawię ci to.
To się tak pojedyncze rurki się kraftują 10 minut? 10 sekund?
Tak, wiem i to mnie bardzo denerwuje. Bo wiesz, ja ich craftować muszę?
Nie chcę wiedzieć.
No to wystarczy, że popatrzysz na ten pojazd.
Czemu to się nie rusza?
No bo jest ciężkie, no. Weź zabieraj to. Robisz duże koła do tej przyczepy?
Nie, małe.
To po co ci duże? A, to... A, dobra. Dobra, już 23 minuty odcinka.
To jeszcze 3.
Tak myślisz?
Aha.
Ciekawe, czy się wyrobimy.
Z czym?
No, żeby za 3 minuty skończyć. Czy się nie pojawi jakiś nowy wątek?
No ja zacznę tą przyczepę robić. Zabieraj łożysko, też łożysko muszę zrobić.
Już, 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 już.
Może most zamknę, bo tam jeszcze ktoś wejdzie tutaj. Ale się fajnie zamknął.
Ja jestem debilem, przecież to nie ma sensu.
Co? No co ty gadasz tak?
Tu. <laughs> Nie ma... Ta część nie ma sensu. Tutaj. Dobra, bierz tam swoje łożysko.
Lecę. Jeszcze jedno. Przecież dwa koła są.
Tylko dwa?
Tylko dwa. A amortyzatory są drogie? Bo ja nie wiem, nie robiłem na razie żadnych.
Nie. Nie są drogie.
Nie są. To sobie zrobię jeszcze dwa. Nie, jeden w sumie, bo zrobię sztywną oś. Będzie sztywna oś, to będzie jeden po środku po prostu. Czy tak z boku gdzieś może przyczepy.
Aha, 5 tego metalu. I 2 te, dobra. Czyli muszę wziąć...
Ale są równo ości, czy nie?
Nie wiem gdzie.
No, środkowa z przednia. Środkowa z przednia.
Czekaj, bo tutaj naprawiam, bo się widziałem, że odpadło. Ale równo pod jakim względem?
No, że na szerokość.
Tak.
To dobrze. Trochę zawieszenie pracuje.
Z jakiego powodu?
No nie widzisz, że pracuje u mnie?
Ale dlaczego?
Czemu? Bo jest nierównomierne. Dobra. Przydałaby się jedna taka prosta. Okropnie pracuje.
Ile to ma szerokości? Ups. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ile to ma łożysk? To nic nie da.
A czemu ty używasz tych gorszych amortyzatorów, a nie tych lepszych?
Jak to tych gorszych, tych lepszych.
No, to są krótsze.
No.
Mniejszy skok mają.
No. Wiem. I co w tym takiego?
No mniejszy skok mają, będzie się mniej mogło zawieszenie schować. Na wybojach będzie się gorzej schował. Raz, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
No ale o to chodziło. O cholera.
10.
Kiedyś te koło mnie zabije.
Fajnie.
O, widzę, że amortyzator stworzyłeś.
Tak. No, ej.
To ci dziurę zostawiłem. <laughs>
Coś ścinki jakieś są. Dobra. Ja bym już teraz kończył. Bo już to...
O, 29 minut, no to nawet przesadziliśmy z tymi 3 minutami.
No, więc ja już bym kończył. Życzę wszystkim miłego dnia, dziś miłego poniedziałku i tygodnia. Mam nadzieję, że będzie fajnie i właśnie jeszcze raz przypomnę, że jest to F1 za darmo, bo to jest gra dobra.
Tak.
Tutaj AMega poleca.
Tak, no fajne. Chociaż 19 lepsza, bo Kubica jest, ale...
Nie wiem, ja tylko na razie w 15 grałem, bo też kiedyś było za darmo na Humble Bundle. Tak, humblebundle.com. To nie jest reklama sponsorowana, po prostu takie
Miliso?
tak po prostu mówię.
O, to mówimy tak. No dobra, no to do widzenia wszystkim, cześć.
No, pa pa.